By nie wpaść ciągle w te same pułapki, na przykład sytuacyjno-rodzinne. Słuchajcie, zdarza się, że na przykład nie widzimy się z rodzicami przez jakiś czas. No, na przykład mieszkamy na drugim końcu świata, przylatujemy do Polski, cieszymy się, a rodzice wypada, wypalają ze swoimi standardowymi tekstami, gdzie um, zamiast fajnej atmosfery, miłości, nagle dzieją się jakieś takie sytuacje nerwowe i ty właściwie się zastanawiasz, po co ja tu przyjechałam. No, chcesz, żeby takie sytuacje się nie powtarzały i mówisz, no ale oni tacy są. Zapisz sobie, jakie sytuacje są, są, są standardowe, jakie są ich standardowe teksty, jakie są ich standardowe oczekiwania czy standardowe zachowania i zanim pojedziesz, zanim polecisz, napisz sobie, jak ty możesz się zachować inaczej i zapisz sobie, zapisz sobie tak, jak mogę się zachować w tej sytuacji, nie okazując agresji, nie, nie, nie okazując agresji, nie okazując wulgarności, zniecierpliwienia, irytacji. Jak mogę się zachować, okazując miłość? Mogę na przykład zachować się ciszą, uśmiechem. Zapisz sobie, może jakiś cytat możesz im powiedzieć, możesz ich po prostu zatkać jakimś cytatem. I ja wiem, że nie ogarniesz wszystkich sytuacji od razu, ale większość powoli zaczniesz ogarniać. A chyba o to chodzi. Dzięki, ja mam na imię Ewelina Wazny, zapraszam Was na lekcję uważności i wpadajcie, bo im bardziej jesteśmy uważni, tym nasze życie jest uff, lżejsze, lepsze i spokojniejsze.